Akceptuj to, co nie jest w twojej mocy i skup się na tym, co możesz kontrolować. Cnota jest jedynym dobrem, a wewnętrzna mądrość jest najważniejsza. Szukaj spokoju i równowagi wewnętrznej w obliczu trudności. Dbaj o to, aby twoje działania były zgodne z twoimi wartościami i przekonaniami. Pamiętaj, że życie jest krótkie, dlatego ciesz się chwilą i nie martw się nadmiernie o przyszłość. Ćwicz cierpliwość i wytrzymałość w dążeniu do celów. Kontempluj naturę i wszechświat, aby zdobyć perspektywę i pokorę. Bądź gotów na zmiany i nieprzewidywalność życia, a także na śmierć jako naturalną część bytu. Akceptuj to, co nie jest w twojej mocy i skup się na tym, co możesz kontrolować. Cnota jest jedynym dobrem, a wewnętrzna mądrość jest najważniejsza. Szukaj spokoju i równowagi wewnętrznej w obliczu trudności. Dbaj o to, aby twoje działania były zgodne z twoimi wartościami i przekonaniami. Pamiętaj, że życie jest krótkie, dlatego ciesz się chwilą i nie martw się nadmiernie o przyszłość. Ćwicz cierpliwość i wytrzymałość w dążeniu do celów. Kontempluj naturę i wszechświat, aby zdobyć perspektywę i pokorę. Bądź gotów na zmiany i nieprzewidywalność życia, a także na śmierć jako naturalną część bytu.
Akceptuj to, co nie jest w twojej mocy i skup się na tym, co możesz kontrolować. Cnota jest jedynym dobrem, a wewnętrzna mądrość jest najważniejsza. Szukaj spokoju i równowagi wewnętrznej w obliczu trudności. Dbaj o to, aby twoje działania były zgodne z twoimi wartościami i przekonaniami. Pamiętaj, że życie jest krótkie, dlatego ciesz się chwilą i nie martw się nadmiernie o przyszłość. Ćwicz cierpliwość i wytrzymałość w dążeniu do celów. Kontempluj naturę i wszechświat, aby zdobyć perspektywę i pokorę. Bądź gotów na zmiany i nieprzewidywalność życia, a także na śmierć jako naturalną część bytu. Akceptuj to, co nie jest w twojej mocy i skup się na tym, co możesz kontrolować. Cnota jest jedynym dobrem, a wewnętrzna mądrość jest najważniejsza. Szukaj spokoju i równowagi wewnętrznej w obliczu trudności. Dbaj o to, aby twoje działania były zgodne z twoimi wartościami i przekonaniami. Pamiętaj, że życie jest krótkie, dlatego ciesz się chwilą i nie martw się nadmiernie o przyszłość. Ćwicz cierpliwość i wytrzymałość w dążeniu do celów. Kontempluj naturę i wszechświat, aby zdobyć perspektywę i pokorę. Bądź gotów na zmiany i nieprzewidywalność życia, a także na śmierć jako naturalną część bytu.
Akceptuj to, co nie jest w twojej mocy i skup się na tym, co możesz kontrolować. Cnota jest jedynym dobrem, a wewnętrzna mądrość jest najważniejsza. Szukaj spokoju i równowagi wewnętrznej w obliczu trudności. Dbaj o to, aby twoje działania były zgodne z twoimi wartościami i przekonaniami. Pamiętaj, że życie jest krótkie, dlatego ciesz się chwilą i nie martw się nadmiernie o przyszłość. Ćwicz cierpliwość i wytrzymałość w dążeniu do celów. Kontempluj naturę i wszechświat, aby zdobyć perspektywę i pokorę. Bądź gotów na zmiany i nieprzewidywalność życia, a także na śmierć jako naturalną część bytu. Akceptuj to, co nie jest w twojej mocy i skup się na tym, co możesz kontrolować. Cnota jest jedynym dobrem, a wewnętrzna mądrość jest najważniejsza. Szukaj spokoju i równowagi wewnętrznej w obliczu trudności. Dbaj o to, aby twoje działania były zgodne z twoimi wartościami i przekonaniami. Pamiętaj, że życie jest krótkie, dlatego ciesz się chwilą i nie martw się nadmiernie o przyszłość. Ćwicz cierpliwość i wytrzymałość w dążeniu do celów. Kontempluj naturę i wszechświat, aby zdobyć perspektywę i pokorę. Bądź gotów na zmiany i nieprzewidywalność życia, a także na śmierć jako naturalną część bytu.